Jest z nami Marcin Hajduk, kapitan drużyny K P P N. Cześć Marcin.
Witam.
Przed tym meczem byliście liderem w lidze C jeden. Po raz pierwszy chyba w historii K P P N był liderem. Jak się czuliście w tej roli?
Nie miało to dla nas żadnego znaczenia, to były dwa mecze z drużynami, które znaliśmy, więc mogliśmy się spodziewać trzech punktów. Pozycja lidera, tak jak mówię, zupełnie nas nie ruszała i wiedzieliśmy, że to jest tymczasowe i możemy to stracić w każdej chwili.
Baliście się Katarzyńskiego, bo to chyba główny, główna siła napadowa drużyny GEO-Zenit B.
Wiedzieliśmy, że to dobry zawodnik, oglądaliśmy statystyki kilka meczy, więc oczywiście zdawaliśmy sobie sprawę, że jest zdolny chłopak. Natomiast wiedzieliśmy też, że GEO-Zenit to nie jeden zawodnik, tylko cała drużyna, co dzisiaj pokazali w dobrym meczu.
Ale wygrywaliście i jeden zero i dwa jeden, nie dało się utrzymać tego prowadzenia do końca?
Pewnie się dało, ale tak jak wspomniałem, GEO-Zenit to dobra drużyna, rozklepali nas parę razy ładnie, więc zasłużyli na wygraną i tego im gratuluję.
W tamtym sezonie do końca walczyliście o awans. No, słychać było w kuluarach, że, że chcielibyście awansować, nie udało się. Jak jest, jakie nastawienie jest w tym sezonie?
Znaczy, ja nie wiem, w jakich kuluarach ty się obracasz, bo my wcale nigdy nie mówiliśmy, że chcemy awansować, że mamy jakieś parcie. Widzieliśmy, co...
Nie było walki do końca o awans, żeby jak, jak chcieliście bardzo tego?
Gra się o zwycięstwo zawsze, więc była walka, natomiast widzieliśmy, co Liga B zrobiła z La Furia Roja, wiedzieliśmy, że to, to jest już wyższa półka i może być ciężko w Lidze C, gra się sympatycznie, czasem ciężko, czasem łatwiej. Dlatego będziemy oczywiście walczyć o awans do końca jak zawsze, ale nie ma u nas jakiegoś specjalnego parcia. Chcemy zająć jak najwyższe miejsce i dobrze się bawić grą.
A forma Marcina Nieducha na starcie sezonu jaka jest?
Taka sobie, mogła być lepsza, ale nie jest najgorsza, bywało gorzej.
Dzięki za rozmowę.
Dziękuję.